Jan Brzechwa. Jajko. Było sobie raz jajko mądrzejsze od kury. Kura wyłazi ze skóry, prosi, błaga, namawia, bądź głupsze. Lecz co można poradzić, kiedy się ktoś uprze? Kura martwi się bardzo i nad jajkiem gdacze, a ono powiada, że jest kacze. Kura prosi serdecznie i szczerze, nie trzęś się, bo będziesz nieświeże. A ono właśnie się trzęsie i mówi, że jest gęsie. Kura do niego zwraca się z nauką, że jajka łatwo się tłuką, a ono powiada, że to bajka, bo w wapnie trzyma się jajka. Kura czule namawia, chodź, to cię wysiedzę, a ona ucieka za miedzę, kładzie się na grządkę pustą i oświadcza, że będzie kapustą. Kura powiada, nie chodź na ulicę, bo zrobią z ciebie jajecznicę. A jajko na to najbezczelniej, na ulicy nie ma patelni. Kura mówi, ostrożnie, to gorąca woda. A jajko na to, zimna woda, szkoda. Wskoczyło do ukropu z miną bardzo hardą i ugotowało się na twardo.